Bardzo ważna sprawa, proszę Państwa, zostałem zupdate'owany. Ja nie jestem znawcą sprzętów, trochę dałem ciała, ale też starałem się, jak mogłem. Dostałem informację z Filharmonii Narodowej, że to jest fortepian. Przepraszam, że uderzyłem. To na czym pan Janusz grał. Pianino jest takie bardziej może zwarte w sobie i natomiast i mniej kółek ma, natomiast ten trójkołowiec z zapędem na cztery to już jest fortepian i to są takie już instrumenty po prostu, no, bardziej cenione, zajmują więcej miejsca i też się bardzo, prawda, ceni, kto na tym gra, bo to jest niesamowite, bo ten mniejszy to tam wiadomo, no, ale to już jest, wow, w ogóle to są historie niesamowite. Przepraszam jeszcze raz za w ogóle przekręcenie nazwiska, ale tutaj z charakterem pisma jest tak jak z moim charakterem ogólnie, jest trochę rozstrzelony, ale też nic dzisiaj nie brałem, w ogóle wszystko jest okej. Jestem po prostu normalnie na zielonej herbacie, także przepraszam. No. Ja wiem, proszę Państwa, wiem, nie, ja wiem, wyglądam tak na naćpanego, zawsze o tym tak mi mówiono, ale jestem bardzo eko, bardzo eko i w ogóle nie spożywam żadnych rzeczy. Jak się łapię za nos, to jest nerwowy taki objaw, prawda, od dzieciństwa to mam i ten, przepraszam. Proszę Państwa, teraz o tyle jest ciekawa sprawa, że będą Państwo mogli ocenić Anetę Teodorczuk-Perchuć, która będzie za moment występować. Jest stworzony na tę okazję kwartet lokalny, bo jest tutaj z tego miejsca lokalny. Jest potem, jak się rozejdą, to już będą sami, prawda, już nie będą lokalnie. Oni też, próbując razem do występów tutaj dzisiaj, tak się jakoś mocno zaprzyjaźnili, że małżonkowie ich zaczęli zgłaszać pretensje, co oni robią po nocach, prawda. Tutaj no groziło rozpadem paru związków, musieliśmy tutaj wzywać w ogóle rzecznika praw dziecka, się w to włączył, prawda, jakiś ksiądz też dzwonił, co tu się po nocach odbywa, a to były próby. Jeszcze w zespole jest Magda Smolara, Tomek Borkowski, oni wszyscy tutaj dzisiaj będą występować też samoistnie i Maciek Miecznikowski. On też pytał mnie dzisiaj, jak zapuścić taką brodę jak ja. Ja mu poradziłem, żeby po prostu nie golić tej, co ma, bo ma bardzo krótką. No. I to jest jedyny, prawda, sposób, jak to zrobić. No dobrze, to też będzie taka gmina. Znamy autorów bardzo dobrze, tak więc w takiej gminie występuje kwartet lokalny. Zapraszam serdecznie, oklaski.
Ni wyżyna, ni nizina, ni krzywizna, ni równina, taka gmina. Ani piasek, ani glina, tylko lasek i olszyna.
Taka gmina. Ani pomu, ani młyna, krzyż chałupy i krowina. Taka gmina. Od komina do komina wiater hula, deszcz zacina. Taka gmina, taka gmina. Ni wyżyna, ni nizina, ni krzywizna, ni równina, taka gmina.
Spotkasz chłopa gębasina, oj, nie wraca ci on z kina. Taka gmina, o, taka gmina. Miast kobiety, śpiewu wina,
wódka jak chrześcijanina.
Taka gmina.
Taka gmina.
Nikt od ucha nie ucina, tylko czasem
chrząszcz w liścinach.
Taka gmina, taka gmina.
Taka gmina.
Gmina.
Płacze dziecię, wyje psina, gdzieś ktoś kogoś czymś zarzyna. Taka gmina. Jaki powód, czyja wina, czy to skutek, czy przyczyna? Taka gmina.
No i właśnie, proszę Państwa, w związku z tym, że są wybory samorządowe, już niedługo, to jakby no, przyglądajmy się tym gminom, sprawdzajmy, jakie one są. Już na przykład nie wystarczy w tej chwili, ludzie są czujni, mówienie, że taka gmina, prawda? My zadajemy pytania, jaka? Proszę, ale odpowiedzieć, czy przestronna, czy szeroka, ile ma przystanków. Zadajemy te pytania, zresztą spoty wyborcze, których bardzo dużo teraz na YouTubie lata, przybliżają nam tą, prawda? Są niesamowici, o niesamowitym wyglądzie, przyszli samorządowcy, pojawiają się, znikają do różnych melodii. Niesamowite są te spoty, to oczywiście polecam i tam możemy wybierać właśnie właściwą gminę, także to jest miłe. Proszę Państwa, teraz będzie kolejny kabaret. Kabaret się nazywa Obustronni Ludzie. To jest niesamowita rzecz, ponieważ obustronni ludzie mają to do siebie, że jak na przykład są angażowani już za pieniądze do jakichś występów, biorą wtedy podwójną stawkę, bo a już w ogóle Światowid, to proszę sobie wyobrazić, prawda, że cztery razy, prawda, był, bo tak twarz ma, prawda, czterostronną, więc tak był wynagrodzony.